Już poczekałam. O, jest Konrad. Cześć, Konrad. Chcesz mieć ze mną szafkę? Mm? Ja też mogę mieć z wami szafkę. No, hej, jasne.
Hej.
Hej, hej, hej. Chodźcie, bo mamy zaraz matematykę. Wiecie? Lubicie matematykę?
Nie. O, hej! Żartuję. Ja nie.
Naprawdę nie. Ja też nie lubię. Dobra.
Oczywiście kocham.
No, ja też lubię. Ale dobra, to chodźcie szybko. Dzień dobry, proszę pani.
Dzień dobry.
Gdzie jakieś...
Wszyscy do pierwszych ławek. Dzień dobry.
A gdzie ja mam?
A ty się nie przywitałaś.
Dzień dobry. A.
Jedyneczkę zaraz stawimy. Kto nie ma książki?
Ja mam. Też niebieską, a nie białą.
Dobra, dobra.
Znaczy żółtą.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czemu ty masz żółtą? Każdy ma niebieską.
Przypadkowo. Dlaczego oni mają znowu razem taką samą?
Dobra. No to tak. Dzisiaj mamy test tablicowy. Będziemy zdawać na tablicy.
Co to jest?
Dobra.
Głupie jak.
No to zaczniemy. No to kto by chciał pierwszy? Proszę pani. Co na mnie wrzeszczysz? Co? Wiesz co? Gówno.
Zara. Tylko żeby ta Lenka dostała jedynkę.
Wiesz co? Gówno.
Ta żmija ty.
Jaki znowu test? Zara nie ma książki.
Mam książkę!
No. Zara ma. Od polskiego. Jeju. No, Zara.
Dlaczego on mi to robi?
Czy to jest książka od polskiego? A teraz matematyka. No, chyba masz rację. Ale ty też nie masz już książki. Co ty mi za przedmioty wyciągasz? O, bardzo dobrze.
Żeby ta Lenka.
Zapraszam ty do odpowiedzi. Szybko. I twój test to...
O, nie, bo muszę się ładnie pokazać. To może jakoś... Nie. O tak.
No, chwila, bo mi tu coś nie działa. Ble.
O, tak ładnie stoi.
Nie działa mi, no nie działa mi.
Cześć, Konrad. Co to jest?
Chwila.
Ale z bam. Co ona tam papla? Umiem tego zrobić. Czy co? Umiem. Muszę jakoś to pokazać.
No kurde, no. Trzeba, nie pisz nic.
Nie piszę. Ale Konradowi chyba by się spodobało, jakbym takie coś zrobiła. Może powinnam to zrobić?
Dobra. Prosty przykład.
Chcesz iść po szkole do galerii? Mogę, jasne, Konrad. Tylko o której godzinie?
No czemu nic nie widać?
Tak? Nie ciebie pytałem. Mogę tego zapisać.
Jak chcesz. Do kogo ty to mówisz, chłopczyku? Do Zary. No spoko. Ale nie gadamy na lekcji. Okej? Ty w okularach. Zapisuję cię na czarnej liście. Przepraszam. Konrad i nasz dzidziuś. Minus 20.
Co?
No, wystawiam ci. Już ci mówię, jakie masz oceny.
Ale nie, pani nie pokazuje całej klasie.
Takie masz oceny.
Moja reputacja.
No nie. Pokażę ci, ile minusowych punktów dostałeś. A oceny to już tam nieważne.
Co? Tyle?
Ble. Dobrze mówisz, dobrze, bo to jest ble. Konrad nic nie dostaje, bo powinien dostać plusowe punkty i minusowe, bo tak.
B.
Ty się zaśmiałaś?
Lenka.
Co zrobiłaś?
Nic.
Minus 300.
Co?
Minus 300. Już masz pisane minus 300. Kto mi bazgrze po tablicy, ten wyląduje u dyrektora.
To pani sama bazgrze.
Co ty do mnie powiedziałaś? Kto to był? Ty?
Lenka.
Ty!
No, nie, ja nie zrobiłam tego.
Już wpisuję na czarną listę.
Lenka to zrobiła.
No. Dobrze, teraz tutaj zapraszam ciebie. Schowaj tę książkę. Lenka.
I co, doigrałaś się, Żmijo?
Pani od matmy...
Ja tego nie napisałam!
Zara, jak mogłaś? Minus 300.
Ale ja obiecuję!
Uwaga, Zara wylatuje z naszej szkoły. Właśnie! Dobrze, ale nie stawaj z ławki, tylko tutaj Lenka.
Ale ja nie... Ja tego nie napisałam!
Lenka?
O nie, Zarara.
Nie obchodzi mnie to.
Ja nie jestem Zarara, tylko jestem Zara. Czemu to napisałaś? Ja tego nie napisałam!
Już rozwiązuję przykład, Lena.
Konrad, przecież wiesz.
Siadacie! Na swoje miejsce! Ty, Konrad!
Ale ona ma łatwiejszy.
Nieprawda! Co ty robisz? Pani jest głupia. Dostajesz jeszcze więcej.
Ale ja tego nie napisałam.
Zapisuję osobę, na przykład tutaj.
Konrad, a mogę tu usiąść?
Ej!
Proszę bardzo, proszę.
Dobrze.
Konrad,
Rozwiązujesz ten przykład, czy nie?
idziesz na wycieczkę szkolną dzisiaj?
Co ty zrobiłaś? Nie ma wyniku. Tak. Lenka. Pała.
Ech, zasłużyło się jej.
Konrad plus Zara randka. Zara minus! Niedługo wyleci z tej szkoły!
Konrad, idziesz na wycieczkę? Po szkole jedziesz? No to super.
Co tam? Tak.
Chcesz ze mną spać w jednym namiocie?
To będzie 0,6. Pała. Pala.
No bo Zara chyba chrapie.
Do ławki. Tutaj siadasz. Ale dlaczego?
I ktoś będzie musiał spać.
Pała, bo pała. Nie dyskutuj z nauczycielem, Lena.
Para? Para? Co uciekasz?
Już szybko! Przecież dobrze zrobiłam. Nie dyskutuj z nauczycielem.
Para? No jasne, że para. A możemy być we trójkę na końcu?
Nie, jest nas nieparzysta liczba. Ty na koniec. Bez pary na koniec. I zapraszam tutaj. Zapraszam.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Jestem kierowcą szkolnego autobusu. Za chwilę sobie pogadajcie, bo trochę mi zajmie. O, już on jedzie. O, jesteśmy. Zajmujemy miejsca, zajmujemy miejsca.
Chodź, Konrad, razem. Usiąść.
Nie, nie, Konrad.
A nie każdy musi sam. Lena. Lena. Psst, Lena. Ej, odczep się od Konrada. Odczep się, jest on mój, już zajęty. Widzisz? Widzisz ten papierek na palcu? To jest znak mojej miłości. Co? Już proszę. No co? No on jest mój już. Znam się z nim od kilku miesięcy. Fuj. Co fuj? No. Zakochałem się w nim. Zara. No co Zara?
Ej, kto puścił bąka? Co tu tak śmierdzi?
Nie, to Lenka.
Boże!
Nie jestem żadna dziwna, ty jesteś dziwak.
Kto puścił? Kto puścił bąka? Kto puścił bąka w autokarze szkolnym?
Ja tego nie zrobiłam. Nie, to nie ja.
Zara!
Ale to nie ja.
Puściłaś bąka?
Ja nie umiem.
Bardzo ciekawe. Kochani, czy Zara puściła bąka?
A nie, to ja. No super, Konrad, dzięki.
A nie, to Konrad.
No, zawsze wiedziałam, że coś z nim nie tak.
Tutaj zapraszam. Mieliśmy jechać na namioty, ale jednak nie.
Żartuję. Nigdy nie wiedziałam.
Zapraszam. Wysiadamy, wysiadamy. Idziemy. To ja bronię Zary.
Kto broni? Naprawdę?
Konrad, puściłeś bąka w naszym szkolnym autokarze! Konrad! Czemu puściłeś bąka? Tak. Konrad! A kto zrobił kupę?
Zara, ej, Lenka.
Bo leży.
Lenka. Ej.
Konrad, masz karę.
Chcesz być ze mną na piętrowym?
Nie wstajemy na bo wczoraj kebabie się zachciał.
Ze mną? Jasne. A chcesz dzisiaj się ze mną popłynąć łódką?
A wiesz co? Zejdź ze stołu.
Ej. Chcesz ze mną popłynąć dzisiaj łódką, Lenka? Chcę z tobą porozmawiać na osobności.
Bardzo chcę. Co ty na to?
No, osobności, dobra.
Z tobą, Konrad, mogę zaraz.
Co to jest?
Mogę płynąć.
<laughs> To jest pani Helenka! Przyszedł nasz ostatni uczeń!
Proszę pani, możemy popłynąć?
<laughs> Konrad! Chciał powiedzieć mąka. Tak. Konrad! A kto zrobił kupę?
Zaraz. Ej, Lenka.
Bo leży.
Lenka? Ej.
Konrad, masz karę.
Chcesz być ze mną na piętrowym?
Nie wstajemy na oczy, bo wczoraj kebabie mi się zachciało.
Ze mną? Jasne. A chcesz dzisiaj się ze mną popłynąć łódką?
A wiesz co? Zejdź ze stołu.
Ej. Chcesz ze mną popłynąć dzisiaj łódką, Lenka? Chcę z tobą porozmawiać na osobności. Bardzo chcę. Co ty na to?
No, osobności, dobra.
Z tobą, Konrad, mogę zaraz.
Co to jest?
Mogę płynąć.
<laughs> To jest pani Hel... Jeszcze nie, jeszcze nie. Co to jest? Sio! Co tu niby leży? Dobra, ja sobie na razie idę. W ogóle tu jacyś geje mieszkają.
O co chodzi tu? No to moja lalka. Cześć, Konrad. Zostań tu. No, okej, zostanę tu. Dla ciebie? Dla mnie. No, dla ciebie, no.
Dzieci, sprawdzam, czy każdy jest w łóżkach.
Ale... O co chodzi?
Tutaj. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Konrad też. Tutaj kto śpi? Kto tu śpi? A, to jest wolne. Tutaj śpi Lenka, śpi, śpi, Lenka, śpi, śpi. Mhm. A jej nie ma, tak? Dostaję minus 300. Matko jedyna.
Już mogę, Konrad, wyjść?
A Sara chyba jest w łazience.
Zapraszam na dwór.
Jestem.
Siadamy przy ognisku.